Przed nami najaktywniejszy rój meteorów w całym roku – Geminidy. W nocy z trzynastego na czternastego grudnia osiągną swoje maksimum. Jak je wypatrywać? W pierwszej części nocy spoglądamy nisko nad wschodni horyzont. To właśnie tam znajduje się radiant, czyli punkt, z którego na niebie zdają się wylatywać spadające gwiazdy. W tym roku odnajdziecie go wyjątkowo łatwo. Tuż pod nim przez całą noc błyszczeć będzie jasny Jowisz. Najlepsze warunki do obserwacji czekają nas jednak dopiero po północy. Około pierwszej trzydzieści radiant wzniesie się najwyżej, niemal idealnie ponad nasze głowy. To właśnie wtedy pod ciemnym niebem będzie można zobaczyć nawet do stu pięćdziesięciu meteorów na godzinę. Dobra wiadomość, księżyc nie przeszkodzi. Wzejdzie dopiero po drugiej i będzie oświetlony zaledwie w trzydziestu procentach. Zła? Prognozy wskazują, że bezchmurne niebo trafi się tylko nielicznym. Jeśli jednak pojawi się dziura w chmurach, koniecznie próbujcie. Udajcie się w ciemne miejsce, zabierzcie ciepłe ubrania i przygotujcie listę życzeń do spełnienia. A już teraz wpadajcie na Oko na Gwiazdy po więcej kosmicznych ciekawostek.